Cześć dziewczyny, witamy Was w studiu Pięknych Włosów Dove. Dziś jest z nami Ania i będziemy mówić o trendach w koloryzacji na najbliższy sezon. Adrian, jakie teraz kolory będą królować?
Ja jestem zwolennikiem naturalności. Wszystkie kolory, które są dopasowane do cech charakteru czy naszych oczu, będą wydobywały nasze wewnętrzne piękno. I przede wszystkim jest analogia do poprzednich sezonów, w których królowało ombre, czyli kolory, które symulowały rozjaśnienie słońcem i także efekt plażowy. Ale teraz zwracamy się do kobiet odważniejszych, takie, które lubią ostre róże, fiolety, pastelowe błękity, czy nawet i ostre biele.
Aniu, ty lubisz intensywny kolor na swoich włosach, ale masz pewien problem.
To prawda, intensywne kolory dobrze wyglądają zaraz po farbowaniu, ale tak jak ja farbuję na rudo, te włosy szybko blakną i tracą blask i bardzo ciężko mi jest zatrzymać ten idealny efekt.
Niestety jest to bolączka wielu rudowłosych, które narzekają na dość szybką utratę koloru i połysku, ale jest też na to sposób.
No właśnie, jaki to sposób?
Są to dwa produkty, a mianowicie szampon z serii do włosów farbowanych Color Care, który dokładnie przygotuje Twoje włosy do przyjęcia pielęgnacji, która zawarta jest w naszej tubie z ekspresową maseczką, która ochroni Twój kolor. Także może spróbujmy, jak one działają.
Super.
Produkty z linii Color Care zawierały w swoim składzie technologię, która powoduje, że Twoje włosy otoczone są warstwą ochronną niczym płaszcz, która pielęgnuje i chroni Twój kolor. Ten duet doskonale sprawdzi się w codziennej pielęgnacji. A poza tym maseczka działa ekspresowo, bo już 60 sekund Twoje włosy będą gładkie, piękne i błyszczące.
I to by było na tyle. Dziękujemy Wam bardzo, że po raz kolejny byłyście z nami i do zobaczenia następnym razem.
W następnym odcinku.